Serdecznie witamy Was w telewizyjnej Lectio Divina w drugą niedzielę Wielkiego Postu. Dzisiaj w naszym studio ksiądz Krzysztof Podstawka, ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Robert Muszyński. Czytamy Ewangelię o przemienieniu Pana Jezusa na górze Tabor. Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział 17, wersety od 1 do 9. Po 6 dniach Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba oraz brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką, osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto ukazali im się Mojżesz i Eliasz, rozmawiający z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu 3 namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Mamy wyjątkowe wydarzenie w czasie przygotowań do Wielkanocy.
Właściwie można by powiedzieć, że ta Ewangelia jest dosyć kluczowa dla tego czasu, w sensie alegorycznym troszeczkę, bo mówimy, że Wielki Post to jest czas przemienienia człowieka, każdego z nas, i rozumiemy, że to przemienienie nie może być tylko i wyłącznie owocem naszych wysiłków, ale odpowiedzią na dar Boga, o który trzeba z pokorą prosić, dać się dotknąć Jego łaską, może właśnie pozwolić wyprowadzić się na jakąś wysoką górę w naszym życiu, na pewien szczyt, z którego dopiero możemy ogarnąć to, kim jesteśmy i gdzie jesteśmy w tym życiu.
Źródłem tego przemienienia jest właśnie światło z Taboru, czyli doświadczenie Jezusa jako Boga. Jezusa ukrzyżowanego, Jezusa umęczonego, Jezusa zmartwychwstałego. Spotkanie z Nim, poznanie Jego z bliska Jego chwały daje, po prostu jest tą mocą przemieniającą nas z grzeszników w świętych po prostu.
Ważne miejsce tego przemienienia. Góra. Tradycja chrześcijańska mówi, że to Tabor.
W Piśmie Świętym nie mamy nigdzie napisane nazwy góry, ale zawsze góra w Piśmie Świętym to miejsce objawienia Boga. To miejsce Jego chwały. Właściwie na górach czy Syjon
Tak, to ciekawe też, że
działy się najważniejsze rzeczy biblijne.
nie tylko jest to góra, na której oddaje się cześć Bogu Jahwe, górę dla narodu wybranego. Wiemy także o tym, że na górach, na wzniesieniach, na pagórkach odbywał się także kult pogański. Tym razem rzeczywiście nie mamy pewności co do tego, czy aby na pewno jest to góra Tabor, choć możemy wnioskować tak, ponieważ kult chrześcijański tam się dosyć szybko rozwinął, ale samo położenie tej góry jest dosyć specyficzne. Ona rzeczywiście gdzieś tam na dosyć płaskim terenie wyrasta nagle i staje się takim szczególnym miejscem, szczególnym znakiem. I pewnie Jezus mógł wybrać to miejsce
Pewien podróżnik w XIX wieku napisał, że Bóg sobie uczynił własnymi rękami ołtarz. Taki ma kształt, tak wyrasta z tej ziemi, jakby była ołtarzem Bożej chwały.
przewidziane przez Boga.
Warto by też zobaczyć w panoramie całej Ewangelii Świętego Mateusza tę drogę uczniów za Jezusem rozpiętą właśnie między trzema górami. W piątym rozdziale mamy kazanie na górze. Jezus objawia się jako nowy Mojżesz, ten, który przynosi nowe prawo nowemu ludowi Bożemu, przynosi mu Ewangelię. I mówiąc, słyszeliście, że powiedziano nie zabijaj, a ja wam powiadam, kto by nienawidził swego brata, jest zabójcą. Następnie w samej połowie Ewangelii, dosłownie w przełomowym rozdziale, który tworzy taką cezurę dzielącą Ewangelię właściwie na dwie części, mamy górę przemienienia. Tuż po wyznaniu wiary przez Piotra w Jezusa jako Mesjasza, Syna Bożego, tu gdzie Jezus ukazuje się jako Bóg w swojej chwale. Można by powiedzieć, że przez moment przed oczyma wybranych uczniów chwała boska Jezusa przebiła się przez granice jakby ściany Jego ciała i zabłysła pełną mocą przed oczyma uczniów zdumionych. I wreszcie jest ta trzecia góra, na którą są zaproszeni przez Jezusa ci sami trzej uczniowie, Jego wybrani, Góra Oliwna, gdzie z bliska patrzą na agonię Syna Bożego, sługi Pańskiego, który wchodzi w śmierć, w cierpienie za grzeszników i objawia w pełni na górze Ogrójca i na górze Golgoty swoją chwałę, która jest inna niż chwała ziemska.
No i dopełnienie na górze zmartwych już w niebo wstąpienia Chrystusa.
W Galilei, tak jak mówi o tym święty Mateusz.
Będzie czwarta góra. Jest bardzo ważne pytanie.
A więc te góry wyznaczają pewne kluczowe punkty, prawda? Słuchać Jezusa, odkryć, kim On jest, odkryć też, że ja nie mam ochoty wcale iść tą Jego drogą, że On jest innym Bogiem niż ludzie sobie wyobrażają Boga i bóstwo i chwałę Boga. I wreszcie potem moc przemienienia naszego myślenia i w ogóle duchowa rewolucja w sercu ucznia, dzięki temu, że Jezus umiera za nasze grzechy, zmartwychwstaje. I misja, prawda? To jest ta właśnie ścieżka. Warto sobie wziąć ten szlak od góry do góry na wielkopostną medytację dzisiaj.
Kiedy patrzymy na Stary Testament i na Mojżesza, który wraca z góry, kiedy oglądał Boga twarzą w twarz, ta jego twarz jaśnieje, jest przemieniona. Musiał aż zasłonę nakładać na swoją twarz. I to oznaczało, że człowiek, który patrzy na Boga, jest przemieniony. W Nowym Testamencie słyszymy u świętego Pawła w drugim liście do Koryntian, że kiedy się wpatrujemy w jasność Pańską, opada zasłona. Za sprawą Ducha coraz bardziej jaśniejąc, upodabniamy się do Jego obrazu, czyli jakby nabywamy dosłownie cech Jego charakteru.
Musimy pamiętać, że Stary Testament wyraźnie mówił, że nie może nikt, kto by ujrzał Boga, pozostać żywym. To rzeczywiście Mojżesz ma ten przywilej bezpośredniego oglądania Boga. Natomiast w Nowym Testamencie, w Jezusie Chrystusie, Bóg objawia się jako człowiek, staje się dostępny ludzkiemu poznaniu w sposób bezpośredni. I to jest zupełnie nowa jakość i rzeczywiście ta zasłona, która do tej pory jakoś nas rozdzielała, została zdjęta. Zresztą symbolika zasłony znajdziemy ją wielokrotnie w Piśmie Świętym, także ta, która się rozedrze w momencie agonii Chrystusa. Ale to, co jest znamienne właśnie w tym, to jest pewne, to są te zjawiska typu. Oto mamy Jezusa, który na tej wysokiej górze przemienia się, oblicze, szata, wszystko się zmienia. Uczniowie widzą tę chwałę i właśnie widzą, jednocześnie nie do końca potrafią zrozumieć, co za uczucie ogarnia, że nagle chcą budować owe trzy namioty. To musi być jakieś uczucie niezwykłe, które ma taką moc przyciągnięcia człowieka, że najchętniej by już nigdzie stąd nie poszedł.
Może pamiętali po prostu święto namiotów, kiedy w ten sposób przypominali sobie wędrówkę przez pustynię Izraela, który ciągle widział chwałę Boga.
Ciągle szedł w obłoku, w obecności Boga.
Być może, ale podejrzewam, że uczniowie jednak przeszli już ponad ten wymiar tylko wspominania tego, co było właściwe ich kulturze, ich religijności, przecież są Żydami. Oni tutaj doświadczają czegoś niezwykłego, czegoś nadzwyczajnego, co właśnie wprawia ich w pewien stan zakłopotania.
Ale też warto zauważyć, że ta scena przemienienia zmienia ich myślenie też, nawraca ich w pewnym sensie, bo Piotr chce stawiać trzy przybytki, trzy namioty dla Mojżesza, dla Jezusa, dla Eliasza. Tak jakby Jezus był ciągle jednym z.
Prorok.
Chociaż przed chwilą, 6 dni wcześniej, w tej słynnej scenie pod Cezareą, wyznał go jako jedynego Syna Bożego, jedynego Mesjasza.
Jakiś nauczyciel. No.
Tam jest nagromadzenie rodzajników określonych, których język polski nie zna. W tekście oryginalnym widać to bardzo dobitnie. Ty jesteś jedynym Synem Bożym, jedynym Synem Boga żywego, tego jedynego, jedynym Mesjaszem.
Tym właściwym.
I Ojciec zdaje się potwierdzać ten głos z obłoku, obłok znak Bożej obecności. I ten jest mój Syn umiłowany, jego słuchajcie. On nie jest jednym z wielu przewodników duchowych, nauczycieli religijnych.
Różnica między tym głosem przy chrzcie, a tutaj jest taka, że w czasie chrztu głos nieba, Ojciec mówi, to jest mój Syn umiłowany.
Jest jedynym Panem i Zbawicielem.
Tu jest dodane i jego słuchajcie, więc wskazanie już nie na Mojżesza i Eliasza, ale właśnie na Jezusa.
Jakby dla potwierdzenia jeszcze ostatnie zdanie. Nie widzieli już nikogo innego, tylko samego Jezusa. Nie ma w żadnym innym zbawienia.
I ta wyjątkowo lśniąca szata, śnieżno-biała, to też wskazuje na Boga. Aniołowie, którzy byli przy pustym grobie, jaśnieli właśnie takim światłem.
Chwałę boską, tak.
W pewien sposób jest to taka scena.
Czy Jezus jako słońce, który też nieustannie w Nowym Testamencie, zwłaszcza w Księdze Apokalipsy, będzie ten obraz słońca do Jezusa zmartwychwstałego.
Ja bym powiedział, że to jest wydarzenie, które jest przełomowe w każdym tego słowa znaczeniu, ponieważ tak, tu jest jakby kulminacja Starego Testamentu. Stary Testament wchodzi na tę górę, symbolizują Mojżesz i Eliasz, i tu się zaczyna już ten właściwy etap Nowego Testamentu. Teraz właśnie to jest czas Jezusa. To wszystko w Nim się wypełniło, stąd znikają te dwie postaci Eliasza i Mojżesza. Zostaje właśnie sam Chrystus, źródło chwały, Bóg wcielony, Ten, który za chwilę odda życie za nas na krzyżu.
Ale kiedy oni znikają, kiedy oni dwaj znikają, Jezus też przestaje jaśnieć tym światłem. Już ma normalne odzienie.
No tak, wracamy do rzeczywistości. Schodzimy z jakiegoś pułapu kontemplacji, mistyki, wracamy do... Ja czytałem kiedyś świetny komentarz do tej Ewangelii, że najtrudniejsze wbrew pozorom być może dla uczniów nie było wdrapywanie się na tą wysoką górę i doświadczanie tego wszystkiego, ale to, że trzeba było z niej zejść.
Do prostej wiary.
Panowie, wracamy do naszej codziennej pracy, idziemy teraz napełnieni tym doświadczeniem, idziemy w kierunku Golgoty, idziemy, głosimy Ewangelię.
Więcej, idziemy w kierunku Golgoty.
To jest niesamowita, niesamowita rzecz. Myślę sobie nieraz w życiu mamy taki etap, w którym się zastanawiamy, gdzie jestem, gdzie doszedłem. I może ktoś sobie myśli, a już jestem tutaj, jestem na szczycie, już nic więcej mnie nie spotka. I nagle Jezus mi mówi, schodzimy, idziemy dalej.
Czyli trzeba nam się bronić przed takim tanim głoszeniem Ewangelii, w której oczekujemy od Boga, że zaspokoi tam różne nasze potrzeby. Tymczasem no, on nas wprowadza w zupełnie inną tajemnicę. Krzyż, który <laughs> no jest, jak śpiewamy w jednej z pieśni, kto krzyż odgadnie, ten nie upadnie w boleści sercu zadanej. Że jest, jak mówi święty Paweł, mądrością Bożą i mocą Bożą.
Ale jednocześnie głupstwem i zgorszeniem dla innych.
Ale go odkryć jest rzeczą strasznie trudną. Odkryć moc tego krzyża. Znów pytamy się o przemienienie. Co ono oznacza? Można zajrzeć jakby do swojego wnętrza, że w nas jest ten podział na człowieka, który pragnie kochać, być kochanym i człowieka, który nie jest w stanie to zrealizować, bo jest jako grzesznik jest po prostu egoistą, nakierowany na samego siebie.
No ale jednocześnie
I teraz
I to widać bardzo dokładnie w postaci Piotra, który z jednej strony wygłasza wspaniałe wyznanie wiary w Jezusa, ale po chwili mówi: Panie, nigdy Ci nie pozwolę na to, żebyś miał iść do Jerozolimy i tam cierpieć i umierać. Na górze przemienienia Piotr mówi znowu dwie rzeczy naraz. Panie, dobrze nam tu być. To jest wyraz tego niesłychanego szczęścia, którym jest bycie blisko z Bogiem.
i chcemy tu zostać.
A jednym tchem mówi, postawimy tutaj trzy przybytki. Jakby nie ma ochoty iść drogą Jezusa, którą Jezus zapowiedział wcześniej.
Nie ruszam się stąd.
Oto idziemy do Jerozolimy, tam będzie Syn Człowieczy odrzucony i zabity. W Ogrójcu z kolei wezwani do kontemplacji z bliska oblicza Boga, który właśnie zaczął przed nimi odsłaniać swą twarz w Jezusie. Kim naprawdę jest Bóg? Jaki jest Bóg?
I Piotr ucieka w sen, prawda? Nie rozumie zupełnie i nie akceptuje tego, co robi Jezus. Musimy odkryć w sobie z jednej strony zachwyt Bogiem, a z drugiej strony opór przed pójściem drogą, którą nam pokazuje Bóg, drogą miłości, oddania siebie aż do ostatecznych konsekwencji. To jest klucz do naszego nawrócenia. Inaczej nie będziemy wiedzieli, z czego się mamy nawracać, jeżeli tego oporu, tej sprzeczności, która była w Piotrze, nie zobaczymy u siebie właśnie.
Tu też ciekawy jest dobór celowy uczniów, których Pan Jezus ze sobą zabiera. Piotr, Jakub i Jan, ci sami trzej.
Ci sami trzej na Górze Przemienienia i na Górze Oliwnej.
Tak, ale jak różne charaktery. Przynajmniej o ile możemy wnioskować z zapisów ewangelicznych, to nam się święty Jan będzie zawsze kojarzył z tym, że to jest taki młody chłopak, zafascynowany Jezusem, absolutnie w nim rozkochany, ze wzajemnością jakąś szczególną ze strony mistrza i taki, który zachowa się do końca, moglibyśmy powiedzieć godnie, bo i pod krzyżem się znajdzie, uratuje honor 12. I właśnie ten święty Piotr, z którym jest pewien kłopot, ale ja na przykład Panu Bogu dziękuję, że On wybrał, Chrystusowi dziękuję, że wybrał Piotra, bo nie wiem, czy byłaby możliwa wiara dla nas, gdyby nie ten przykład takiego człowieka, który jako osoba ludzka jest ciągle takim właśnie trochę gwałtownikiem, buntownikiem i chętnie by po swojemu wszystko układał, ale ostatecznie umie ukazać pokorę. Gdzieś w tych momentach najbardziej zasadniczych, które się rozgrywają we wnętrzu jego serca, staje się godnym tego, by Chrystus powiedział, no na tobie, Piotrze, będę budował ten kościół i tobie dam, akurat tobie dam klucze.
Ten moment przejścia u niego jest chwilą, kiedy uznaje się za grzesznika.
Dziwna jest ta pedagogika Jezusa.
Uznaje prawdę, że no jest człowiekiem dokładnie takim, jak Jezus opisał. Kiedy się nawrócisz, Piotrze, bo mnie zdradzisz 3 razy, kiedy się nawrócisz, będziesz utwierdzał braci. Piotr nie chce wierzyć, ale ostatecznie przyznaje Panu rację. To jest chyba najtrudniejsze.
No właśnie, nigdy się z Jezusem nie kłóci. On mu może wypomnieć pewne rzeczy, to na ciebie nie przyjdzie i zróbmy tu właśnie po mojemu, bo mi się tak widzi. Ale kiedy go Jezus upomni, od szatanów wyzwie i tak dalej, nie słyszeliśmy, żeby Piotr wchodził w jakąkolwiek polemikę z Jezusem później.
Wydaje się, że Piotr musi zaakceptować fakt, że Jezus musi oddać za niego życie, jako za grzesznika. I to jest to źródło przemiany głębokiej, która czyni Piotra nowym człowiekiem. Ta zgoda na to, że ja potrzebuję zbawienia od Ciebie.
I tu jest bardzo ważne słowo, które wypowiedziałeś, mianowicie, że Piotr ma się stać nowym człowiekiem, ma dostać nowe życie. My wcale nie chcemy iść w kierunku poprawy naszego charakteru, jakiegoś lepszego wychowania, jakiejś większej kultury. Chcemy iść w kierunku nowego życia. To jest zupełnie coś innego. To jest
Nie wiem też, czy my za bardzo nie racjonalizujemy w tym wszystkim, bo słyszałem też taki dobry komentarz, już nie pisany, ale słowny. Jak wyglądały twarze uczniów wtedy, kiedy zobaczyli tego Jezusa w chwale z Mojżeszem i Eliaszem i ktoś powiedział: spójrzcie na twarz dziecka. Jezus kazał nam być dziećmi, które się czemuś dziwi. Pamiętacie wyraz dziecka, które pierwszy raz na coś patrzy, ono jakby jest w środku tej całej akcji, choć stoi obok. Prawda? Patrzy w sposób prosty, który budzi w nim z jednej strony zdziwienie, trochę strach, ale i fascynację. I prawdopodobnie chodzi właśnie o taką postawę też naszą w życiu. I tu warto siebie zapytać w ramach wielkopostnego rachunku sumienia, czy ja jeszcze potrafię się dziwić? Czy ja z takim zdziwieniem dziecięcym potrafię patrzeć na wydarzenia swojego życia, czy od razu racjonalizuję? Aha, to mi się nie układa, to Pan Bóg temu winny oczywiście, albo w siebie wbijam kolejne miecze boleści, pogrążając się zamiast szukać właśnie Chrystusa i drogi wyjścia. To są ważne pytania. Tak mi się wydaje.
Jeszcze jedno jest bardzo ważne.
nie mniej ważne, mianowicie to, żebyśmy w ogóle rozumieli, czym jest nowe życie, do którego idziemy. Czy ten bycie, stanie się nowym człowiekiem, że musi umrzeć jeden człowiek, a musi się narodzić drugi.
To nowe życie właściwie
To nie chodzi o to, żebyśmy głosili Chrystusa jako kogoś pięknego i tak dalej, ale my musimy wejść w Jego ślady.
Jezus objawił to nowe życie w dwóch momentach.
Stać się naprawdę nowym.
Oczywiście w całej Ewangelii, ale zwłaszcza w kazaniu na górze dał nam swój autoportret i dał nam nadzieję, że możemy się stać dzięki niemu tacy właśnie.
I nie to, że będziemy mówili
A następnie, pozwól, że dokończę, na górze Golgoty zrealizował to, co zapowiedział w kazaniu na górze.
dokładnie.
Prawda? Dał siebie bez reszty z miłości dla tych, których ukochał.
Jeśli ktoś z nas nie daje siebie bez reszty, nie jest nowym człowiekiem. Jeśli ktoś z nas tylko mówi o miłości, a nie jest w stanie po prostu umierać za drugiego człowieka, brać drugiego grzechy na siebie. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli ktoś wobec mnie grzeszy, jakby zwala swoją złość na mnie, zwala na mnie swoją jakąś nienawiść, jeszcze inne jakieś rzeczy, to jest bardzo trudną rzeczą po prostu to przyjąć, nie oddać.
Myślę, że to napawa wielu ludzi lękiem. To, że każdy, tak, to, że każdy grzech musi zostać odkupiony, musi zostać przemieniony i powiedzmy sobie to szczerze, wielu ludzi boi się po prostu tego kolejnego kroku, właśnie tego zejścia z góry.
Ale bez tego nie ma możliwości bycia uczniem Chrystusa.
To znaczy ja mam pewną nienawiść wobec grzechu, wobec zła, ale właśnie, dlaczego przychodzi tak trudno realizować?
Czy przemienienie to tak się napatrzę na Jezusa, tak Duch Święty mnie wewnętrznie dotknie, że jak schodzę do tego realu, to zaczynam robić jak Chrystus.
Ja nie wiem. Święty Ignacy Loyola, ostatnio czytam jego zapiski, no, przestrzega, zresztą nie on jeden, przed nadmierną egzaltacją właśnie religijną, przed kultywowaniem takich momentów, w których ja na przykład jestem zadowolony, bo mi się modlitwa udała. Dlaczego? Bo to bardzo często rodzi coś w tym stylu, że za moment istnieje realne niebezpieczeństwo, że ja spadnę.
I ona weryfikuje. Ten realizm weryfikuje.
Tak, tak. Więc lepiej zachować właśnie taki trochę żołnierski, pewnie taki zdroworozsądkowy realizm w tym wszystkim. Po prostu umieć przyjąć do wiadomości, że to wszystko ma się zrealizować w moim życiu, właśnie w moim życiu, żeby się mogło realizować też w życiu innych ludzi, oni też to muszą przyjąć. Nie ma jakiejś drogi na skróty na zasadzie ja będę budował Królestwo Boże wokół, a nie zbuduję go, nie będę go budował też w sobie. Jeśli tego bym zaniedbał, no to darmo się trudzą ci, którzy wstają o północy i próbują cokolwiek budować na piasku.
Trzeba pamiętać, że góra Tabor to nie, że góra przemienienia to nie jest jeszcze pełne objawienie Jezusa. Ciąg dalszy nastąpi na górze Golgoty i dopiero tam Bóg pokaże nam z bliska swoje oblicze, kim jest i jaki jest.
Jaka jest ta miłość?
I że chce, i że nas wzywa, byśmy poszli Jego śladami.
Co to znaczy, że Bóg jest miłością?
Że to jest prawdziwe życie Jego, naśladować właśnie takiego, w pełni objawionego w Jego miłości do nas.
Czyli ten podział, który jest w nas, to rozwarstwienie na chcę, a mogę, musi wejść krzyż Chrystusa. I to bardzo, bardzo, bardzo daleko.
Tak sobie myślę, że nieprzypadkowo ten krzyż właśnie jest plusem. Czy on w sobie samym już zawiera właśnie to, że człowiek się musi zsumować, musi być całością.
Ksiądz Krzysztof Podstawka, ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Robert Muszyński.